Witam bardzo serdecznie, GramyWCoChcemy. Ja na imię mam Radosław, to pewnie wiecie. Kryptonim Punisher LDZ. Kilka słów ogółem o zmianach, o planach i innych rzeczach. Tak, będzie tego coraz, coraz więcej. To jest też pierwszy filmik, gdzie możecie zobaczyć moją twarz. God damn it, nie? Wiem, brzydki jestem. Opcja przede wszystkim intro, które zobaczyliście i które mieliście okazję oglądać w ostatnim Tomb Raiderze. Oczywiście Wehikuł Czasu, trzeci odcinek. Tak będą wyglądały wszystkie intra. Mniej więcej pi razy drzwi, coś w tym stylu. Taki podkład muzyczny, taki styl. Ktoś od razu pewnie powie, sorry, tandeta. Ja na to powiem, no okej, może być tandetnie, ale tak ma być. Grunt po prostu nie mam czasu na nic lepszego, a w sumie taka prostota mnie osobiście się podoba i myślę, że bardziej kwestie retoryczne są bardziej istotne, aniżeli super wypasione intro, które tak naprawdę gówno wprowadza do kanału. A takie proste, przyjemne intro myślę, że się sprawdzi, będzie po prostu znakiem rozpoznawczym mojego kanału. W jakimś stopniu oczywiście z czasem będzie ewoluowało, tak samo jak mój troszkę słabo prezentujący się jeszcze kanał, chociaż jest co oglądać. Póki co naprawdę staram się wrzucać sumiennie filmiki. Od razu przepraszam Was za brak uploadu w niedzielę, za to w poniedziałek pojawił się podwójny. No i w tą niedzielę zamiast Wehikułu Czasu był League of Legends i będą zmiany w grafiku. Tak, to na pewno. Sacred nadal w poniedziałek już się pojawił. We wtorek Spellforce już się pojawił. Środa, najprawdopodobniej będą to League of Legends, środy z LoLem. Chociaż jeżeli nie będę miał nic ciekawego z LoLa, to oczywiście będzie Sacred 2. W czwartek Spellforce, w piątek również Sacred 2, w sobotę nadal Wehikuł Czasu, a na niedzielę przewiduję nowy projekt, który myślę, że będzie dość ciekawy, ponieważ No nie spotkałem się jeszcze na żadnym kanale z takim dużym projektem. Mianowicie, tak pokrótce chcąc opowiedzieć, będę chciał zrobić projekt, który będzie przedstawiał różne gry flashowe, nieflashowe, wszystko na przeglądarce oparte. Jest takich serwisów z masą takich gier od groma. My zajmiemy się serwisem Kongregate. Tutaj mam dla Was główną stronę kongregate.com. Jest tu masa gier, masa achievementów do zdobycia. Pomyślałem o takim projekcie ze względu na osoby, które na przykład mają słabsze komputery albo niechętnie grają w jakieś większe produkcje, tak? Ale lubią w coś tak poklikać, popykać troszeczkę, żeby zabić po prostu czas. I na tym się będę opierał. Jest tu naprawdę masa, masa gier i tym się będziemy zajmować długo, mam nadzieję, bo przelecenie przez wszystkie tytuły gwarantuję Wam, że to będzie kupa czasu. No i myślę, że tak w przeciągu tych odcinków półgodzinnych pi razy drzwi, to z te 3-4 gry co najmniej, to będę za każdym razem prezentował. To jest takie wstępne założenie, jeszcze tego projektu nie zacząłem i nie wiem ostatecznie, jak to będzie wyglądało. Jak wyjdzie, tak wyjdzie. Wyjdzie w praniu. To jest tak, jeżeli chodzi jeszcze o League of Legends, czy chciałem coś powiedzieć? Nie, nie chciałem nic o League of Legends na tą chwilę powiedzieć. Jutro na pewno ukaże się League of Legends. Filmy mi tutaj, no. I to będzie partyjka z Ionem. Oczywiście bardzo serdecznie zapraszam Was do obejrzenia mojej partii Garenem. Ja tankuję, oni trolują. Może nie wszyscy zajarzą od razu, o co tutaj chodzi, skąd taki tytuł. Powiem Wam tylko, że ogółem no, było tam pewne niedogadanie jeszcze jak się wybieraliśmy i wyszło jak wyszło. Podpowiem tylko, że Master i z Wayne są na bocie, a Lucka mamy w dżungli. Good story. Ale partia naprawdę dobra. Teraz tak, takie podsumowanko ostatnich tygodni, jak to wygląda ogółem.
Patrzę, gdzie ja tutaj ostatni info wrzucałem. Dobra, 2 tygodnie temu jest. Od tamtej pory zdążyłem uploadować 10. odcinek Sacreda. To jeszcze był z tandetnym dźwiękiem. Pierwszy odcinek Wehikułu Czasu. To było właśnie w tamtym czasie. O, Twisted Tree Line, dobra. Odcinek 11 Sacreda też jeszcze z tragicznie brzmiącym dźwiękiem. Naprawdę nie spodziewałem się, że to będzie aż tak tragicznie. Po prostu przypadkiem sobie włączyłem, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Coś tam chciałem pozmieniać, pododawać i tak wyszło. Tak, na pewno co mogę Wam polecić, to cały aspekt Sacreda 2 a propos Blind Guardians. Co prawda odcinek z samym koncertem tutaj nie będę ukrywał, ale prawa autorskie wyszły. Polecam I Have Some Notes. Godzinę nagrania, ale najważniejsze informacje oczywiście są w pierwszej krótkiej w miarę rozgrywce. Naprawdę przyjemna gierka, bardzo Wam polecam i polecam Wam obejrzeć ten let's play. Co jeszcze? W Spellforce jest tutaj dzisiaj wrzuciłem Witamy w piekle. Następny odcinek będzie taki troszeczkę zamieszany, ponieważ powiem Wam, że się zakręciłem jak baranie rogi. A mapka po prostu przerosła moje możliwości. Ja musiałem po prostu z niej uciec, nie będę ukrywał. W Sacred 2 Tajemnicza Wyspa, odcinek 16 również polecam, ponieważ rozwiązujemy questa, który odkrywa nam wyspę, na której można kupić fajnego mounta, na którym możemy używać własnych skilli. Jedyna wada tych mountów, o czym na pewno powiem w trakcie rozgrywki, że kiedy my prawie giniemy, najpierw ginie on i on już się nie spawnuje. Trzeba kupić nowego niestety. To jest taki mały disappointed, ale z drugiej strony bardzo słusznie rozwiązany. W Wehikułu Czasu był trzeci odcinek, czwarty będę nakręcał najprawdopodobniej jutro.
Albo pojutrze, ale na pewno w sobotę znowu spotkamy się z Larą Croft. I teraz tak jeszcze dla tych, co słuchają, co tam mam do powiedzenia. Zastanawiam się ogółem, co po Sacredzie i co po Spellforce. Nie mam za specjalnie pomysłu, znaczy pomysłów mam masę, tak, ale coś takiego konkretnego, na coś się nastawić, to jest zupełnie inna bajka niż takie rozważanie, a może to, a może to, a może to. I tak to wychodzi potem taki spontan, że nie do końca jestem przygotowany tak, jakbym tego chciał i tak, jakby tego oczekiwali widzowie, prawda? No, to w tej kwestii. Zobaczmy jeszcze, co ogółem na YouTubie. Trochę oglądałem Watch Mojo, różne takie top dziesiątki. Bardzo fajna sprawa. PS3 Video, tutaj bardzo dziękuję Demo za szybki gameplay z GTA 5. Sprawiło to, że u mnie już też jest. Gierkę też naprawdę polecam. Ci, którzy posiadają konsolę, to powinni sobie kupić. Bez mrugnięcia okiem. Maciaszek również tutaj nagrywa piątkę. Świetny let's play z Mortal Kombat. Bardzo mi się podoba, jak prowadzi. No, oczywiście Rojo szaleje jak zwykle. Tutaj z takich mniej znanych youtuberów, których mógłbym polecić, na których trafiłem, było coś. Tylko tak powiem wam, że teraz to chyba nie znajdę. Znaczy, podobało mi się, bo miał wstawiony Gothica trójkę, ale dodatek Zmierzch Bogów. A, jest, krążownik. To sobie subnę. Tak, krążownik to był? Czy nie? Kogo ja ostatnio subskrybowałem? Prokion może? Cholera, jestem znowu nieprzygotowany. Nie, Prokion ma Diablo 2 na hardkorze. Też polecam. Naprawdę fajnie prowadzi gameplay. Nie wiem jak z pozostałymi, ale tak z tego co przejrzałem, to fajnie się to ogląda. Znaczy mnie to usypia, tak, ale to <laughs> inna sprawa. Do snu z reguły oglądam innych youtuberów i sobie Oglądam tak, że sobie leci. Yoroi, fajny kanał ogółem, ma nawet nieźle prowadzone gameplaye. Oczywiście wszystko odpicowane, tak jak to większość starannie. Widać, że czeka na Watch Dogs. Też czekam na tą grę. Chociaż nie wiem, czy będzie lepsza od GTA 5. Gierka jest naprawdę masakryczna. No i to wszystko w sumie, co chciałem powiedzieć. Chociaż tak jeszcze wracając do planów, bo tak patrzę na półkę. Na półce mam trochę gier, które by troszeczkę ożywiły po tym Sekredzie i Spellforce'ie. No i męczeniu was LOLem oczywiście. Myślę nad Fearem dwójką albo nad Far Cry'em dwójką. Tyle, że tak jak Fear dwójka mi się podobał, co prawda, to nie podoba mi się tam zubożenie i ukłon w kierunku konsolowców. My dostaliśmy niestety grę trochę okrojoną z możliwości względem pierwszej części, gdzie nasz bohater miał sensowne te umiejętności. Można było się wychylić, można było się schować, tak? A w dwójce już tego nie ma. Nie wiem, jak z Far Cry'em dwójką by to wyglądało. Nie grałem nigdy w Far Cry'a 2 i może to by było o tyle ciekawsze, mimo tych wszystkich negatywnych ocen na ten temat. Moja byłaby bardziej obiektywna w tym przypadku, ponieważ nie miałem styczności z grą. A Far Cry'a 1 i Far Cry'a 3 po prostu cenię bardzo, bardzo wysoko, bo są to naprawdę dobre produkcje. W sumie co? To wszystko, tak? Nie będę przedłużał, bo w końcu mi zaschnie w gardle i nic z tego nie będzie. Mam nadzieję, że wam się podobają moje let's playe i mam nadzieję, że będę miał więcej zwolenników wkrótce. 48 widzów trochę boli, ale nie reklamuję się za specjalnie poza inforojkami. To się przyznaję bez bicia, ale to też tak czasami ktoś kliknie, ktoś przyjdzie w podanych inforojkach, a czasami jest cisza. No, oczywiście strona na Facebooku również. O.
Co się stało z moją stroną? Macie mój kanał ogółem. No i jest. Moja strona. Widzę, że muszę zrobić poprawkę. Tutaj na tą chwilę mam troszeczkę mało wpisów, niestety, wybaczcie, ale to się z czasem, mam nadzieję, zmieni, tak? No i co? Nie zapraszaj. Gramy w co chcemy i to się liczy. <clears throat> Trzymajcie się, na razie.